Dzień dobry, witam Państwa na konferencji po meczu Stal Rzeszów Błękitni Stargard. Dzisiejsze spotkanie zakończyło się remisem 2-2. Jest z nami trener gości Jarosław Piskorz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam Państwa.
Poprosimy o kilka słów komentarza.
Na początek życzę wszystkim wesołych świąt. To był dla nas trudny mecz. Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy do drużyny, która była faworytem w tym spotkaniu i jakie Stal ma cele. Chcieliśmy pierwszą połowę się cofnąć, przerwać, odebrać piłkę i wyprowadzić szybki kontratak. Nie udało nam się, zabrakło trochę dokładności, trochę nerwowości. Pierwsza połowa zakończona 0-0, 0-0. Druga połowa zaczęła się, można powiedzieć, że dobrze dla nas, czyli czerwona kartka dla zawodnika Stali, ale to uspokoiło nasz zespół, wkradła się nerwowość i dwie bramki stracone nie mogą się przytrafić na takim poziomie, gdzie drużyna gra 11 na 10. Dostaliśmy impuls, strzeliliśmy bramkę na 2-1, dążyliśmy, udało się zremisować w 90 minucie i z tego na pewno punktu jesteśmy zadowoleni, ale jak się gra 11 na 10, to mecze trzeba wygrać i do dwóch bramek zespołu gospodarzy nie można dopuścić. Dziękuję drużynie za walkę i za charakter, że pokazała do końca i uwierzyła, że z tego 2-0 jeszcze można wyciągnąć na 2-2.
Witam Państwa w drugiej części konferencji. Jest z nami trener gospodarzy Daniel Myśliwiec.
Dzień dobry.
Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Poprosimy o kilka słów komentarza.
Można by było bardzo długo rozmawiać o tym meczu, bo na pewno sporo emocji po jednej i po drugiej stronie, tak myślę, i te emocje na pewno są gdzieś tam najważniejszym czynnikiem, elementem piłki nożnej, bo to one powodują, że w tej piłce pracujemy, piłkę oglądamy. I dlatego z perspektywy kibiców, chyba każdego kibica, nie licząc naszego kibica, wszyscy pewnie byli ukontentowani po takim meczu. Ja na pewno cieszę się z tego, że my jako drużyna się rozwijamy, idziemy do przodu. Stworzyliśmy sporo sytuacji bramkowych, także jeszcze zanim straciliśmy w takich dosyć dyskusyjnych, wątpliwej sytuacji jednego piłkarza. Ale coś, co mnie najbardziej cieszy, to postęp w zakresie podejścia naszego do meczu, do rywalizacji, bo w momencie, kiedy my gramy w 10, dalej jesteśmy odważni, dalej jesteśmy konsekwentni, tworzymy sytuację, zdobywamy dwie bramki. I dlatego bardzo, bardzo żałuję, że pomimo tego, że moi piłkarze swoją postawą i dyspozycją No nie utrzymali tego wyniku, bo na pewno <laughs> tracąc bramkę w ostatniej minucie meczu w tak kuriozalnych okolicznościach, no nie można być zadowolonym. Ale ja jeszcze raz wyraźnie podkreślę, obserwuję tą drużynę na co dzień. Po raz kolejny graliśmy w 10. Po raz kolejny w 10 byliśmy stroną aktywną, która tworzy sytuację. Tym razem zdobyliśmy bramkę i mogę tylko i wyłącznie cały czas się zastanawiać, jak jeszcze tym świetnym piłkarzom mogę pomóc, żeby następna taka sytuacja, której sobie oczywiście i nam kibicom nie życzę, że będziemy tracić piłkarza, ale żeby w takiej sytuacji sprawić, że my będziemy zdobywać punkty, także grając w 10, jeżeli to konieczne. Także jeszcze raz gratuluję moim piłkarzom postawy i bez względu na wynik wiem, że się rozwijamy, oni się rozwijają i będą za to odbierać częściej nagrody niż dotychczas.
Dziękujemy trenerze i życzymy wesołych świąt.
Dziękuję. Dziękuję.